Allen. Chociaż co on wygrywał Champion of Champions tylko, prawda?
Hmm.
To nie były zawody rankingowe, ale on raczej, jeżeli chodzi o ranking, to e, o tą pozycję nie musi się specjalnie martwić.
I tradycyjnie wygrywa też rozgrywkę o decyzję Mark Allen i tradycyjnie wskazuje na swojego rywala. Cao Yupeng wykona pierwsze uderzenie finału turnieju Shootout.
No, czwarty w rankingu Mark Allen, ale tak z ciekawości spojrzałem na tą listę jednoroczną. Nieciekawie to wygląda. W sumie jest to co walczyć. trzydziesta pozycja. Także do World Grand Prix się łapie, ale tak ledwo, ledwo. A przecież jeszcze Players Championship, a przecież jeszcze mm, Tour Championship ewentualnie. No Mark Allen raczej zawsze wymieniany w gronie faworytów na każdym turnieju.
Pierwsza szansa dla Cao Yupenga. Tak patrząc na jego występ w tym turnieju, powiem szczerze, że moje subiektywne wrażenie, w żadnym meczu nie zaimponował jakoś szczególnie. Ta gra była niespecjalnie przekonująca, ale w każdym jednak kończyło się jego wygraną.
Gra na wbicie Mark Allen. Trafia i będzie znowu miał szansę, jak on często wygrywa te taktyczne rozgrywki, chociaż tutaj tak z przypadku po tym pudle udało się dorwać do układu. Świetnie radził sobie z presją Mark Allen, ale umówmy się, tutaj te emocje są największe. Tutaj najszybciej to serce będzie biło zawodnikom.
No, chce mieć poodhaczane na pewno w swoim sportowym C V te kolejne elementy. Ma kolejne turnieje powygrywane, ma w dorobku turniej Masters, ma U K Championship. Na pewno ambicją jedną jeszcze niespełnioną jest zdobycie Mistrzostwa Świata. Tak samo zostanie numerem jeden rankingu, ale może taki mniejszy cel uda się osiągnąć za kilka minut dosłownie, jeżeli zwycięży w turnieju Shootout. Ta czerwona wychodzi, chociaż nie ona była, zdaje się, celem Marka Allena. Bardzo skrócony mostek, tak typowy to właśnie dla tego zawodnika. Przecina.
Nie ma. Będzie się działo, szczerze mówiąc. No nie mam tutaj faworyta do wygrania tego turnieju, ale chciałbym przynajmniej, żeby w tym ostatnim meczu działo się, żeby to spotkanie było wyrównane. I tylko szesnaście punktów zgromadził Mark Allen. Swoją szansę dostanie teraz Cao Yupeng. Trafia czerwoną, doskonałe wbicie, przepięknie środkiem kieszeni wpada Wila za jeden punkt. I teraz trzeba przynajmniej część tych punktów podnieść, bo najłatwiej będzie teraz spozycjonować do tej najniższej czerwonej na dolną bandę. Mocniejsze zagranie na żółtej. Kibice nie pomagają. Super, świetnie.
No przydałoby się bliżej, ale to też nie jest zła pozycja. Przede wszystkim czerwona blisko kieszeni. Delikatnie do czarnej, czy mocno pewniej do niebieskiej. O, jak tu ledwo wpadło. Nie będzie miał gry na kolorze. Tu z tego raczej...
Jeszcze spojrzę na czarną, może jeszcze jakimś cudem.
A może? <laughs>
Nie, niebieska.
Czy odstawna?
Niebieska.
Odstawna.
No, odważnie.
Nie ma, ale sztywna ręka <laughs> niezwykle.
Mhm.
Nie ma co się dziwić, to jest e, niezwykła szansa dla Cao Yupenga. To jest na pewno większa jakby szansa na wygranie niż dla Marka Allena.
Mhm.
On się pewnie aż tak bardzo tym faktem nie stresuje.
Mhm. Też pudłuje tam bardzo niewygodną pozycję miał po zielonej, co najwyżej wystawi do bandy. To nie jest na pewno bilard na łatwy start dla Cao Yupenga. No dość powiedzieć odnośnie tego, o co grają, jak, jak inaczej postrzegana jest ta wygrana ewentualna dzisiaj w finale shootoutu. Cao Yupeng największe pieniądze zarobił w finale Scottish Open za drugie miejsce i wtedy dostał trzydzieści tysięcy funtów. To jest jego największa wygrana w karierze, także ewentualne zgarnięcie pięćdziesięciu tysięcy funtów dzisiaj wieczorem, no to byłoby coś absolutnie największego w jego dotychczasowym graniu w snooker. Jaka turlanka.
Ależ zagranie.
Czysto, pięknie, brawo Allen.
Rewelacja z taką siłą.
No to już nawet chyba Cao Yupeng, miałem wrażenie, tam był przekonany, że skoro tak lekko poturlał białą bilę, to znaczy, że nie po to, żeby wbijać, tylko żeby zagrać taką pasywną odstawną. Już szedł tam Cao Yupeng, żeby wykonać swoje uderzenie. Ale stół należy do Marka Allena.
Ja też byłem przekonany, że on gra taką negatywną odstawną. No i po takim fantastycznym biciu może się okazać, że zdobędzie te odpowiednie punkty.
Widziałeś, kreda cały czas Cao Yupenga tu leżała na stole. Teraz dopiero arbiter zgarnął ją i przekazał zawodnikowi.
No jedna albo druga czerwona, ta druga chyba teraz zasłonięta przez a, różową. <laughs> Starają się go tam kibice jak najbardziej rozproszyć. Nie było, nie chciał tego grać a Mark Allen. Teraz rozbić tę czerwoną, odstawić się dobrze, białą poprowadzić za żółtą. Nie wiem czemu od czerwonych się nie odstawiał Cao Yupeng. Bardzo mocno popsuta ta odstawna, podstawiona czerwona pod e, narożną kieszeń. Ucieka, ucieka. Szansa na ten triumf w turnieju rankingowym dla Cao Yupenga. Ale oglądajmy do końca, bo tu jeszcze dużo może się wydarzyć. Na razie pewnie taktycznie będzie grał Mark Allen. Snookerka tutaj w łatwy sposób może postawić.
Za żółtą, za brązową.
No nie musi grać jeszcze na hit and hope, turlanka na otoczenie, tu trzeba...
Ale mocno zagrywa Cao Yupeng. Dobrze, dobrze, niczego nie wystawia. dwadzieścia osiem straty, także tutaj jeżeli dorwie się do układu na czarnej, to jest tak naprawdę osiem wbić, prawda? Niewiele. Spokojnie do zrobienia w trzy i pół minuty.
Mhm. No nie daje mu za bardzo szans na to. Mark Allen świetnie gra w ogóle, za każdym razem zwróćmy uwagę, jak on wykorzystuje ten czas.
Oj, koniec.
Oj, to już tak. siedem za faul, no i oczywiście biała z ręki.
Jeszcze zobacz, co się stało. Sędzia przestawił czerwoną przez przypadek. Trącił bile. Ale sędziowie tutaj popełniają błędy. Nie ma to większego znaczenia. Jeszcze kika dostaje na tej czerwonej Mark Allen.
Czeka, aż usłyszy ten zegar odliczający końcowe sekundy. Tu już chyba się nic nie może wydarzyć, ale na wszelki wypadek warto rozsądnie do końca grać. Świetnie to sprawdzało się. Faktycznie trudno jest kontrolować mecze w shootoucie, ale jeżeli ktoś to robił przez cały turniej w taki powtarzalny i zaplanowany sposób, to na pewno jest to właśnie ten będący przy stole aktualnie Mark Allen.
Już pewnie po jakimś czasie byśmy zaczęli mówić o jakiejś klątwie shootoutu, że tutaj nigdy nikt nie wygra z pierwszej szesnastki tego turnieju.
Hmm.
No ale Mark Allen wydaje się, że za chwilę to trofeum podniesie.
Hmm.
Zawiedziony Cao Yupeng, potężna szansa, ale tutaj już no za dobrze taktycznie gra Mark Allen. Za dobrymi wbiciami się tutaj popisał. Przede wszystkim ta czerwona przez cały stół na turlance, rewelacyjne, doskonałe uderzenie.
Na Cao Yupeng na pewno powinien patrzeć na to, co wygrał, a nie na to, co czego nie udało się, nie patrzeć na to, co no, potencjalnie tutaj zostało stracone w finale, bo jednak przed rozpoczęciem, no myślę, że i tego dnia, ale już na pewno przed rozpoczęciem turnieju finału brałby z pocałowaniem ręki. <laughs> Przesadnie asekuracyjnie teraz Mark Allen. Mocniejsze przesunięcie i byłaby łatwa pozycja na czerwoną do lewego rogu. sześćdziesiąt jeden przewagi, pięćdziesiąt dziewięć na stole. No nie ma szans, <laughs> żeby tutaj rozstrzygnięcie nastąpiło inne niż zwycięstwo Irlandczyka.
Już, już nie ma co grać, nie ma co przedłużać, ta minuta niczego nie zmieni. Mark Allen zwycięzcą turnieju Shootout dwa tysiące dwadzieścia trzy. Bardzo pewny wynik w tym finale. Mark Allen zdobywa swój dziesiąty tytuł rankingowy w karierze.
No i życzylibyśmy sobie pewnie w finale jakiejś wielkiej dramaturgii, emocji, najchętniej to shootoutu w ogóle na niebieskich, takiej dogrywki jeszcze jak mieliśmy wcześniej e, dzisiaj pomiędzy Kyrenem Wilsonem i Sid Jackwayem, ale nie, skończyło się po prostu bardzo wyrachowaną grą Marka Allena i absolutnie zasłużonym zwycięstwem w turnieju. Krótka rozmowa najpierw z Cao Yupengiem. Nie było dane dzisiaj ci wygrać, ale miałeś naprawdę niesamowity tydzień. Grałeś tak dobrze i to tak długi czas, kiedy byłeś ostatni raz w finale turnieju rankingowego. Powiedz mi swoje myśli. Kocham tę grę, kocham ten format. Bardzo to ekscytujące. Zagrałem naprawdę dobrze przez cały turniej. W finale odczuwałem jednak za, za dużą presję. Mark Allen grał też doskonałe odstawne. Nie mogłem się do niego dobrać.
To niezręcznie. Jak to jest grać przed taką publicznością w tej niesamowitej arenie? To jest niesamowite, kocham to. Dziękuję. My też dziękujemy.
Wiem,
Niestety e, musiałeś uznać wyższość Marka Allena. Cao Yupeng. Drugie miejsce w shootoucie.
I teraz rozmowa ze zwycięzcą shootoutu Mark Allen. Dziesiąty tytuł rankingowy. Wyglądałeś na kogoś, kto ma tutaj misję do zrealizowania.
You're still like give away chances. There was a few matches I could have lost, but
Wciąż było parę meczów, które mogłem przegrać, ale uważam, że grałem właściwe rozwiązania. Trudno jest to robić przy tak szalonej publiczności.
Czy czułeś, że ta presja czasami była większa od tej spodziewanej? Jest tu bardzo trudno grać. Czasami te najprostsze zagrania wydają się tymi najtrudniejszymi.
frame of a big ranking tournament final at nine all or something. So it just does crazy things to your
No, bardzo szalone rzeczy tutaj się dzieją.
Mówiłeś, że uwielbiasz ten chaotyczny, tę chaotyczną otoczkę, że lubisz tę ekscytację. Ale myślę, że byłeś jednak skupiony dobrze. Tak przynajmniej wyglądałeś. Tak jak powiedziałem, przyjechałem tutaj, żeby cieszyć się tym turniejem, ale przyjechałem też po to, żeby wygrać ten turniej. Zawsze wspieram turnieje należące do World Snooker Tour.
Też jeszcze chciałem wspomnieć o publiczności. Może wcześniej w tygodniu było trochę cicho na trybunach, ale teraz dzisiaj ten finałowy dzień fantastyczny i tak powinno być przez całe zawody.
It's an amazing venue, isn't it? And hopefully we'll be back here again. For now, though, celebrated in style, your champion, Snooker Shootout champion, Mark Allen.
A teraz będziemy celebrować w wielkim stylu.
Congratulations.
Mark Allen, zwycięzca turnieju Shootout dwa tysiące dwadzieścia trzy. Gratulacje.
We welcome now our presentation party from title sponsors BetVictor. Put your hands together for Mister Mark Collier and John Jenkins.
Przedstawiciele sponsora, być może pojawi się też ktoś z ramienia World Snooker Tour.
Medal and prize money of twenty thousand pounds, Cao Yupeng.
A dwadzieścia tysięcy funtów, niemała wypłata dla Cao Yupenga. Świetny występ w tym shootoucie w tegorocznej edycji.
Your winner, collecting the winner's medal, prize money of fifty thousand pounds, the trophy and the title of twenty twenty-three BetVictor Snooker Shootout Champion, the Pistol, Mark Allen.
Medal, tytuł, pieniądze, to wszystko trafia w ręce Marka Allena. Pierwszy, podkreślmy, zawodnik pierwszej szesnastki świat-, światowego rankingu, który wygrywa ten bardzo szczególny, loteryjny turniej.
No, ciężko się patrzy na Cao Yupenga, który przed chwilą właśnie przegrał swój trzeci tytu-, trzeci finał turnieju rankingowym. Musiał tutaj mm, uznać wyższość tego oto zawodnika, który grał tutaj z wielkim spokojem, e, chłodną głową, grał rewelacyjnie, moim zdaniem taktycznie. Tutaj no, te zagrania, to jak w ogóle już uzyskał tą przewagę, jak blokował ewentualne możliwości wbijania, to było magiczne i tymi, tymi właśnie uderzeniami zasłużył sobie na ten tytuł e, Mark Allen, dziesiąty w jego karierze.
To chyba te najprzyjemniejsze momenty, kiedy można zebrać gratulacje i żółwiki od publiczności.
And it is a second title for Mark Allen. The Pistol has managed to his very
Wciąż pozostajemy, miejmy nadzieję, że będzie nam dane posłuchać.